Katowicki Times Square to idealne miejsce do zadania szybkiego pytanka do ludzi. Czy odkładają na białą, czy na czarną godzinę? Czy wybierają obawy, czy marzenia? Jestem tego mega ciekawa, a w dodatku mam tu pewną niespodziankę od I N G, która inspiruje i zachęca do działania.
A co to jest ta biała godzina?
Coś, co może dać pani wiatr w żagle, spełnić marzenia.
To zdecydowanie na białą godzinę. I nawet mam takie marzenie, to jest gra na skrzypcach.
Jest jedno miejsce, w które chciałbym ruszyć. Whistler w Kanadzie. Wkręcam się trochę w kolarstwo grawitacyjne, no i to jest e, najlepsze miejsce na świecie do uprawiania tego sportu.
Uwielbiam muzykę, koncerty i jeżdżę w sumie po całej Polsce na różnych wykonawców i razem z kumpelą mamy konto oszczędnościowe, gdzie właśnie odkładamy pieniążki.
Ale super, pozdrawiamy kumpele i bardzo utożsamiam się z twoją białą godziną. Powiedz jeszcze, jak masz na imię?
Ula.
Ula, czy mogłabyś się odwrócić? Ula, teraz o twojej białej godzinie wie już cała Polska, także halo Polska, trzymamy kciuki za Ulę.
Wow,
Ale super!
No to teraz, kiedy wszyscy już wiedzą o twoim marzeniu, to, to ono musi się spełnić.
No, jak wszyscy wiedzą, to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zacząć działać.
Teraz o twojej białej godzinie dowiedziała się już cała Polska, także moim zdaniem musisz zrealizować to marzenie. I N G zachęca do odkładania na białą godzinę, czyli na to, co chcesz, żeby się wydarzyło. A czy wy macie jakąś swoją białą godzinę? Podzielcie się nią na i n g kropka p l slash biała godzina i wypatrujcie jej na największych ekranach multimedialnych w Polsce.